Czy można przetrwać jako niepodległy kraj nieprzerwanie przez ponad 300 lat, będąc w sercu Europy? Jako kraj nie mający armii, potęgi gospodarczej ani wielkiej politycznej roli? Otóż można. Liechtenstein, maleńkie księstwo wciśnięte między Austrię a Szwajcarię, udowodniło, że tak. Dziś ten kraj zajmuje zaledwie 160 km2, ma mniej mieszkańców niż wiele polskich dzielnic, a jest jednym z najbogatszych i najstabilniejszych państw świata. Jak to możliwe, że taki mikrokraj przetrwał wszystkie burze europejskiej historii, schyłki dynastii, upadające imperia i dwie wojny światowe? Zapraszam na film. Zacznijmy od początku. Jak w ogóle Liechtenstein powstał? Zanim powstało samo państwo, był ród. Ród Liechtensteinów, jedna z najstarszych arystokratycznych rodzin w Europie Środkowej. Ich historia sięga średniowiecza, a nazwisko pochodzi od zamku Liechtenstein niedaleko Wiednia. Rodzina była wpływowa. Przez wieki zdobywała bogactwo, posiadłości i wpływy, ale brakowało im jednego – ziemi podległej bezpośrednio cesarzowi Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Bez takiego terytorium nie mogli zasiadać w cesarskim parlamencie jako suwerenny ród. Warto zauważyć, że w tamtych czasach Europa Środkowa od Danii po Sycylię była właściwie zlepkiem ogromnej liczby niewielkich księstw. Samo Święte Cesarstwo Rzymskie składało się z ponad 300 księstw. Wkrótce miało do nich dołączyć kolejne. W 1699 roku ród kupił Schellenberg, nieduże leno w dolinie Renu. 2 lata później Vaduz. W 1719 roku cesarz Karol VI połączył te ziemie i ogłosił powstanie nowego księstwa Liechtenstein. Tego dnia rozpoczęła się historia jednego z najbardziej unikalnych państw Europy, jednego z najmniejszych w historii, ale jak się okaże, wyjątkowo trwałego. Przez całą swoją historię Liechtenstein potrafił stać z boku, kiedy inni walczyli. Choć formalnie należał do Świętego Cesarstwa Rzymskiego, to nie angażował się i nie wysyłał armii na jego wojny. Wkrótce Napoleon rozbił cesarstwo i przemodelował Europę. Po Kongresie Wiedeńskim wszedł w skład Związku Niemieckiego. Jednak w 1866 roku przychodzi kolejna burza, wojna prusko-austriacka. Tym razem księstwo postanowiło się zaangażować w konflikt i to, co ciekawe, po stronie austriackiej, jednocześnie występując ze Związku Niemieckiego, co formalnie dało im pełną niepodległość. Księstwo wysłało na front 80 żołnierzy, nie zginął żaden z nich. Istnieje także legenda, która mówi, że wróciło ich 81, bo w drodze powrotnej dołączył włoski oficer. Po zakończeniu wojny Liechtenstein postanowił zlikwidować armię. Od tamtej też pory kraj nie posiada żadnych sił zbrojnych. Jednocześnie datuje się to jako początek całkowitej neutralności księstwa.
Następne lata były jednak spokojniejsze i łaskawe dla księstwa, które w swoim tempie obrastało w dobrobyt. Trwało to niemal 50 lat, aż do 1914 roku. Gdy wybuchła pierwsza wojna światowa, Liechtenstein formalnie związany był z Austrią unią celną i gospodarczą. Pomimo że nie wziął udziału w wojnie, skutki klęski Austro-Węgier odcisnęły swoje piętno na malutkim kraju. Po upadku monarchii Habsburgów książęcy ród utracił większość majątków w Czechach i na Morawach przejętych przez nowo powstałe państwo czechosłowackie. Ród Liechtensteinów, zgodnie z tak zwanymi dekretami Benesza, został uznany za ród niemiecki. Kraj nagle stanął na granicy bankructwa. Właśnie wtedy Liechtenstein wykonał ruch, który zdefiniował jego przyszłość, bowiem postanowił zbliżyć się do Szwajcarii. W 1924 roku oba kraje zawarły unię celną, a frank szwajcarski stał się oficjalną walutą. Jak się niedługo okaże, ten ruch prawdopodobnie uratował kraj przed tym, co miało nadejść wkrótce. Niepodległość kraju mogła stanąć pod znakiem zapytania raptem kilkanaście lat później. Gdy Niemcy dokonywali Anschlussu Austrii, pojawiały się głosy, że także księstwo staroniemieckiego rodu powinno wejść w granice państwa. Decydująca była jednak decyzja samego Führera, który uznał, że skomplikuje to relacje z neutralną Szwajcarią, która była dla Niemców istotna. Po wybuchu II wojny światowej kraj zacieśnił jeszcze bardziej więzi ze Szwajcarią. Granice patrolowali wtedy policjanci księstwa wspólnie z żołnierzami szwajcarskimi. Pod koniec wojny kraj wszedł nawet w spór ze Związkiem Radzieckim. Chodziło o udzielenie azylu grupie 500 żołnierzy. Nie jest to jednak najjaśniejsza karta księstwa, ponieważ owi żołnierze należeli do kolaborującej z Niemcami rosyjskiej armii wyzwoleńczej ROA. Władze księstwa pozostały jednak nieugięte przed Sowietami. Po 1945 roku Europa wchodziła w nową epokę, a Liechtenstein rozpoczął swoją cichą rewolucję gospodarczą. Z rolniczego księstwa stał się wysoko rozwiniętym centrum finansowym i przemysłowym. Podjęto między innymi kluczowe decyzje mające na celu przyciągnięcie zagranicznych firm, a przede wszystkim ich kapitału i wprowadzeniu bardzo niskich podatków. Małe, elastyczne prawo spółek pozwoliło tysiącom przedsiębiorstw na rejestrację działalności w Liechtensteinie. Ale państwo nie oparło swojej przyszłości jedynie na byciu rajem podatkowym. Liechtenstein inwestował w edukację, technologię i przemysł precyzyjny. Między innymi powstała firma Hilti, która dziś jest globalnym gigantem w branży narzędzi budowlanych. Dzięki temu księstwo ma dziś jeden z najwyższych dochodów narodowych na mieszkańca, większy niż Luksemburg czy Szwajcaria. W przeciwieństwie do większości europejskich monarchii, książę Liechtensteinu nadal posiada realną władzę. Może wetować ustawy parlamentu, rozwiązywać rząd czy zwoływać referendum.
Ale co ciekawe, mieszkańcy wcale nie chcą z tego rezygnować. W 2003 roku Liechtensteińczycy w referendum potwierdzili rozszerzone uprawnienia księcia. Ten balans pomiędzy monarchią, demokracją i małą, efektywną biurokracją tworzy system, który uważany jest za jeden z najbardziej stabilnych na świecie. Liechtenstein to państwo paradoks. Nie posiada armii ani nie zaznało wojny. Nie ma bogactw naturalnych, a jest jednym z najzamożniejszych państw świata. Nie ma ambicji imperialnych, a jego historia trwa nieprzerwanie od stuleci. W niezmienionej formie terytorialnej. W czasach, gdy wokół niego upadały monarchie, zmieniały się granice, a świat rozpadał się w chaosie, Liechtenstein trwał jak oaza stabilności. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeśli Ci się spodobał, będę wdzięczny za zostawienie kciuka w górę i subskrypcji na kanale. Cześć!